Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko i Iza. <laughs> Kolejna osoba z mojego Discorda, z którego serdecznie, serdecznie zapraszam. Kolejny odcineczek 1 na 1 o skiny. Kolejna mapa AWP, ale był dylemat, już prawie był jaka, no ale jednak się zdecydował na tą <laughs> AWP. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest ze mną Michał z Discorda. Cześć, cześć.
Cześć.
Pochwal się morda, jaką masz rangę standardowo i zaczynamy może.
Silver Elite.
O kurwa. Kolejny silverek, zobaczymy, jak to pójdzie. Ostatnio mnie silver troszkę stłamsił, bym powiedział. Dobra, ja wpisuję parę komend i zaczynamy bez zbędnego czasu tutaj tracenia. Mam nadzieję, że też skroisz mnie. Znaczy, nie mam takiej nadziei w sumie, ale coś zawsze musi zgarnąć. No ci powiem, no. Plus jeden, plus jeden, z tego względu, że rzadko kto otwiera ze mną wynik.
Zawsze lata w górę.
Rzadko kto otwiera ze mną wynik, więc plus jeden, ale już złotówkę masz, więc jest git, zero nie będzie. Jak się tak przejmowałeś tym, że zero.
Zawsze coś.
To ja. Już tutaj wspomniałem, że miałeś dylemat, czy AWP, czy kałaszki. Nie trafiłem.
A to trochę ani wtedy się nie czuję za dobrze, ani wtedy.
No nie ma. O nie! Jakie raczydło.
No nogi, no.
No, w nogi, w nogi fart. Mogłeś już mnie z kosy jechać.
Nie no, nie ma szans, kos.
Jak to nie? Wszystko to jest, szanse są duże. Tylko chęci brak. O kurwa, włożyłaś mi palca pod kucaka. Standardowo z córeczką, bo jakby inaczej. Niedzielne ranne nagrywki. Jak zwykle w niedzielę nagrywamy. O kurde. Nie zdążyłem strzelić.
Ale AWP ładna nawet.
Nie. Ładna, ładna. Lubię. To jest mój pierwszy skin w cesie. Tak właściwie.
3-3? O kurde.
Trzy złocisze.
4-3. Gonimy, gonimy. <laughs> I no to tak się patrzysz, <laughs> ale się patrzyłem na kamerkę. I co? I co, ludziska? Ona was obserwuje. Ała. <laughs> Zdążyłem cię trafić.
A,
<laughs> Żeś mi mikrofon nie wyciszyłem.
miałbyś ładny no-scope w plecy.
Oj, przyjawczyłem. Tak. Nie damy już mu, co? Nie damy już mu ugrać.
Aj, AWP mi się nie bije.
Spokojnie, masz 3 złote i to jest dopiero początek, więc wiesz, mapa TR ogólnie, nie?
No jest dobrze na razie.
Aj, sięgłem, ale już było sekundy.
O nie.
Już widziałem, że będziesz strzelał.
No u mnie ja już słyszałem wystrzał, nie?
<laughs> Gdzieś na dole jest. A nie. Troszkę skleiłeś ogólnie. Ej, mordeczko, dawaj, dawaj. 3 złote.
Trzeba jakąś taktykę na ciebie wymyślić.
No, no. Coś musisz pomyśleć. Pamiętaj, że ja dużo raszuję. Opa. Opa, opa. A wy nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeśli się wam podoba taka seryjka. Lecimy po kolejny tysiączek. Wbijmy te dwa. Albo nawet te 1100, żeby było lepiej. Ej, chyba dostał, chyba dostał.
Musiałeś zobaczyć.
Dostałeś za pierwszym razem?
Nie.
Lola, ewidentnie było widać na skrzynce, że powinieneś dostać. Zwała. Kochany CS. <laughs>
A, ewidentnie AWP to nie jest dobra broń.
Przyjdzie czas, to będzie rewanżyk. <clears throat> Na razie wyłapuję osoby, które nie nagrywały.
Może.
Ała, ale mało dostałem, lol.
No hoskup nie 16, co?
No, tylko. <laughs> Gychy, gychy, mordeczko, dawaj, teraz się odbijasz, mówię, mapa tero.
Tam.
3 złote, kurde, mało, mało.
3 złote już jest, zawsze to dobry wynik w miarę.
No zawsze nie jest zero.
No kurde, traf mnie, ziomek.
We dwójkę byliśmy na hita z kosy jednego.
No, dokładnie.
Myślałem, że do końca będziesz walczył o te kosy.
Let's go, let's go, let's go!
Kosa mi się wyjęła.
<laughs> Spadłeś. Jest. No, musiałem trochę tak się zabawić.
Jest.
4 złocisze. Dawaj, dawaj. No te 5-6 złotych musisz zgarnąć. Nie ma bata. <laughs> No, dałem się teraz <laughs> fest.
Czemu AWP nie zostawia do kolejnej rundy, tylko daje znowu? Się ze skinem zagrał.
We are Oscar Mike.
Nie wiem, nie wiem. Oszukany, oszukany. No scope. Wleciał.
Nawet cię nie widziałem.
No scope wleciał. Lul.
Kurde, dwie rundy zostały.
Dawaj, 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 dawaj. Znaczy niekoniecznie dwie, zobaczymy. Mogą być i 3, i 4, i 5.
Nie strzeliło.
Gdzie uciekasz?
Zostaw mnie.
<laughs>
Zostaw mnie.
Chodź tu.
Zostaw mnie.
Gonimy goście.
O noga.
Nie!
O.
Nie! Ej, gdzie mi tu wchodzisz? Nie!
Słyszałem te otwarte drzwi, myślałem, że się zagapisz.
<laughs>
Go, go, go.
Aj.
No i mordeczko, może jeszcze złotóweczka, jeszcze złotóweczka.
Może nie.
Nie można oddać tutaj chłopa z pustymi rączkami. Chodź się zgłosił. I to... No!
No i jednak nie.
Zizi, mordeczko, zizi.
No ale 3 złote, no. Dobry wynik jak dla mnie.
No, udało ci się ściągnąć ode mnie. Bo myślałem, że mikrofon zmutowałem, albo miał lipę. Ode mnie 6 złociszy. Więc dzięki wielkie, ale teraz byś musiał mi wybrać tutaj sobie wyszukać skina na rynku do 6 złotych.
USP wspomnienie.
USP wspomnienie.
No, flashback po angielsku, jak masz po angielsku.
Mówisz, tego uspa byś chciał?
Mhm.
<clears throat>
Lekkie zużycie.
A czemu lekkie? W sumie masz 6 zł, to możesz prosto z fabryki wziąć.
No to Factory New może być.
No. Bo widzę, że to jest po 5,37. Na pewno uspa?
No tak.
Dobra, dobra mordeczko, to ja go tutaj już zakupuję. To ja bardzo dziękuję za nagrywki.
Proszę bardzo.
A jeśli wy chcecie zagrać ze mną, Discord, Steam, tam wbijacie, link w opisie. Stamtąd wybieram ludzi do nagrywek. No i próbuję właśnie tutaj zgarnąć parę skinów. Więc widzimy się w następnym odcineczku. Na razie, patrzcie, do zobaczenia, hej!